Brak obfitości się pojawia, będziecie odczuwać braki. Nie jest to czas wygranych w lotto ani premii od szefa. Jakiś mężczyzna tutaj się pojawia, ale ten mężczyzna trzyma rozwiązania dla siebie, nie pomaga, nie wspiera. Przez ten brak obfitości, przez to zachowanie, jakieś przedsięwzięcia w waszym życiu, czy to kupno czegoś, remont, rozwój biznesu, mieszkania, nie dzieją się, muszą zostać wstrzymane. Egoista, już wszystko jest wyjaśnione. Egoista, jakiś mężczyzna tutaj sabotuje te projekty. Pojawia się jakieś światełko w tunelu w tej trudnej sytuacji. Znów karta braku, ale jest światełko w tunelu. Odpowiedzią jest bardzo daleka podróż. Bardzo daleka podróż. Może to być nowe miasto, nowy kraj, nawet inny kontynent. Tam macie odzyskać szczęście, pieniądze. Ale jeśli chodzi o rodzinę, o tych architektów, czyli widzimy, że to jest problem rodzinny, brak miłości, złe myśli, niskie wibracje, emocje. Panowie tutaj odwróceni, królowie miłości i to jeszcze na dodatek egoiści, bardzo negatywne karty mówiące o panach, o mężczyznach, które tutaj jakby celowo nie chcą wspierać swoich ukochanych. Brak nauki. Powtarzacie stare błędy, nie uczycie się na nich, nie rozwijacie się cały czas. W waszym życiu te same sytuacje się powielają. Trzeba zacząć wyciągać wnioski, trzeba zacząć działać inaczej. Szczęście, pieniądze, miłość możecie odzyskać, ale gdzieś bardzo, bardzo daleko, zamykając wszystko, co jest tu i teraz, w tym miejscu, gdzie jesteście.